Większość sportowców, którzy albo nie osiągają swoich wyznaczonych czy tam wymarzonych celów, bądź zakończają karierę w jakiś tam sposób, tak jak ja, że nie mogłem, no mają później problemy takie emocjonalne, nawet ocierające się o depresję i w tamtym momencie myślę, że to był pierwszy w moim życiu taki przejaw depresyjny trochę, że nie wiedziałem, co ze sobą robić.
I to był rok?
2004.
No to już mamy 20 lat.
20 lat już minęło.
No, podejrzewam, że przez te 20 lat dużo się wydarzyło.
No bardzo dużo kolejnych.
<laughs> Opowiadaj.
Czyli historia moja. Po zakończeniu, tak w wielkim skrócie, nie? Bo tutaj moglibyśmy <laughs> wielką nowelę napisać. Wyjechałem od razu, no wtedy 2004 rok, Polska wchodzi do Unii Europejskiej, więc wykorzystałem ten moment, wyjechałem, jak to większość Polaków wtedy, do Wielkiej Brytanii, do pracy, żeby pozyskiwać środki na życie, tak? Bo skończył się sport, skończyło się stypendium, skończyło się wszystko z dnia na dzień. Ja miałem 20 tam kilka lat, więc no, już nie byłem na utrzymaniu rodziców od dłuższego w sumie czasu, bo ja mając 15 lat wyprowadziłem się już z domu. Nie, że mnie rodzice wyrzucili, tylko po prostu sport mnie wyciągnął do szkoły z internatem i de facto jako 15-latek wyprowadziłem się z domu, to już nigdy do niego nie wróciłem.